Celem Pearson jest pomaganie ludziom na całym świecie w rozwoju dzięki dostępowi do lepszej edukacji. Jako światowy lider nauczania wiemy, że ten sam cel przyświeca nauczycielom. Dlatego towarzyszymy Państwu w codziennej pracy oraz oferujemy możliwości ciągłego podnoszenia przez Państwa swoich umiejętności zawodowych. Wideoszkolenia Pearson to dostępne 24 godziny na dobę filmy przygotowane we współpracy z ekspertami, ponad 30 serii tematycznych, blisko 30 tysięcy imiennych certyfikatów uzyskanych przez nauczycieli w samej Polsce. Zapraszamy do skorzystania z naszych najnowszych serii szkoleniowych. Podejście coachingowe w edukacji to przygotowane we współpracy z certyfikowanym coachem wideo szkolenie składające się z 6 modułów szkoleniowych, przedstawiające, czym jest coaching, skąd się wywodzi oraz jak zastosować wypracowane przez niego narzędzia pracy z dziećmi, starszą i młodszą młodzieżą oraz osobami dorosłymi.
Od kilku lat słyszymy o coachingu, zarówno tym dotyczącym obszarów rozwoju zawodowego, jak i tym, który ma podnosić efektywność osobistą i zapewniać lepsze życie. Wydaje się, że ten sposób pracy z ludźmi przeżywa obecnie szczyt swojej intensywności. Tak więc to, że coaching energicznym krokiem w sposób systemowy wkroczy również w obszary edukacji szkolnej w Polsce, wydaje się być tylko kwestią czasu. Notabene początki tego trendu i jego wysoką dynamikę daje się już zauważyć w przypadku nauczania języków obcych.
Techniki pamięciowe poziom zaawansowany to wideoszkolenie poświęcone zaawansowanym mnemotechnikom, skierowane do osób uczących oraz uczących się na każdym poziomie zaawansowania, od szkoły podstawowej zaczynając.
Podstawowe informacje na temat tego, czym są mnemotechniki i jakie zasady wspierają zapamiętywanie, poznaliśmy w poprzedniej serii filmów w odcinku pod tytułem Wstęp do efektywnego zapamiętywania i mnemotechnik. W pozostałych odcinkach wstępnie przybliżone zostały metoda flashcards, fiszek, technika słów zastępczych i map myśli. W tym cyklu rozszerzymy pakiet technik pamięciowych o takie, które pomagają zapamiętywać informacje w kolejności czy na wyrywki, ale także te, które pozwalają wspierać pamięć przez zastosowanie myślenia wizualnego.
Język angielski w przedszkolu i szkole to seria 4 filmów szkoleniowych dla nauczycieli pracujących z dziećmi w przedszkolu, zerówce i klasach 1-3 szkoły podstawowej, przygotowanych we współpracy z dwiema ekspertkami w zakresie nauczania dzieci, dr Mariolą Bogucką i Marią Ogonowską. Każdy z filmów szkoleniowych to praktyczne i przystępnie przedstawione rady metodyczne, ilustrowane fragmentami autentycznych zajęć z udziałem dzieci.
Nasz program składa się z czterech części, które zatytułowaliśmy: Klaskanki, Clapping Rhymes, Mała motoryka, Finger Rhymes, Zabawa w klasy, Hopscotch oraz gry przeznaczone dla dużej grupy uczniów, Team Games. Chociaż każda część stanowi odrębny rozdział, całość łączy kilka idei. Przede wszystkim reaktywacja tradycyjnych rymowanek i zabaw, nieco już dziś zapomnianych.
Opierających się głównie na współpracy między dziećmi, bez żadnych dodatkowych pomocy naukowych lub dydaktycznych. A miejscem naszych anglojęzycznych zabaw staje się przede wszystkim szkolne boisko lub przydomowe podwórko. Innym łączącym elementem są oryginalne, twórcze modyfikacje tych tradycyjnych rymowanek i zabaw wprowadzonych przez Marię Ogonowską, a często inspirowanych przez samych uczniów.
Wspinaj się na szczyty nauczania z wideoszkoleniami Pearson.